Witajcie serdecznie. Mamy 15 września i prawdziwa bomba polityczna nie odbyła się wcale w tych wyborach samorządowych. Niektórzy z Was myśleli, że tu jakieś będą spektakularne sukcesy AfD. Nie, wcale nie w mojej ocenie, ale to jeszcze Wam wytłumaczę bardziej szczegółowo. AfD wręcz przegrała te wybory samorządowe w najbardziej zaludnionym, no jednym z kluczowych, najważniejszych niemieckich landów Nadrenia Północna Westfalia. To jest nasz drugi temat, ponieważ pierwszy temat to jest to. Na świecie buduje się już, cementuje się nawet nowa oś globalna, bardzo niebezpieczna moim zdaniem. To jest Berlin-Pekin, bo mamy w sobotę 13 września ukazał się w Die Welt niesamowity artykuł, który obnaża i pokazuje nam coś tak niebezpiecznego. To jest dopiero dynamit. Ale spójrzmy na tło tego artykułu. Ten artykuł, który wskazuje i pokazuje, że doszło do zawarcia kontraktu, umowy między państwowym importerem gazu niemieckim SEFE, a jednym z największych handlarzy i importerów LNG w Chinach. Oni zawarli ze sobą niesamowitą umowę właśnie dotyczącą dostaw LNG. I już strona chińska mówi o transakcjach, które miałyby już teraz się odbyć. Wyobraźcie sobie, Niemcy naprawdę kooperują energetycznie z Chinami, tańcząc nieomal, że specjalnie prowokując, bo o tej prowokacji mówi ten artykuł w Die Welt, wbijają jakoby specjalnie, z taką wręcz niezrozumianą arogancją, pokazują USA, że nie będą trzymały się uzgodnień z dealu Unii Europejskiej z USA. Pamiętacie? Ursula von der Leyen podaje rękę Trumpowi, ponieważ Unia Europejska ma ściągnąć z USA niebotyczną sumę surowców energetycznych. Mowa jest o 750 miliardach.
Niesamowite, oczywiście rozłożone na lata. Ale już wtedy słychać było jakieś takie dziwne głosy od niemieckich importerów LNG. Uniper teraz też jest własnością państwową. Zobaczcie, jak Niemcy kontrolują swoich najważniejszych importerów surowców. Uniper, w pełni państwowa firma. Ktoś tam se gada, że ma trafić na wolny rynek. Nie tak szybko. I wolny rynek to dziwne pojęcie w kontekście Niemiec. I Uniper, który mówi, my musimy dywersyfikować, my i tu, i tam będziemy kupować, no nie wiemy, no jest opcja amerykańskiego LNG, no chętnie, ale też nie całkiem, nie wiemy jeszcze. Tak? A to właśnie Niemcy są krajem, który zużywa najwięcej gazu, który potrzebuje najwięcej gazu. Mówimy tu o potrzebie mniej więcej 80 do 100 w porywach, jak mamy koniunkturę, do 100 miliardów metrów sześciennych. Wyobraźcie sobie. Takie są potrzeby. Więc tu decyzja Niemiec jest kluczowa, tak, dla zachowania równowagi w tym dealu Unia Europejska-USA. I w tym momencie najważniejszy niemiecki boss Sefe, to jest po Uniperze ten następny najważniejszy importer, niegdyś Germania, tak? Gazprom Germania, tak. I Gazprom Germania w 2022 roku od razu po inwazji Rosji na Ukrainę została upaństwowiona i przeszła w rączki niemieckiego państwa. Zachowuje się jednak tak samo jak kiedyś. Nie tylko, że dotrzymuje jeszcze wtedy starych umówionych z Rosjanami umów o LNG, które świadczą o tym, że przez porty we Francji i w krajach Beneluxu dostarczane jest rosyjskie LNG, płynie rurami do Niemiec. Niemcy oficjalnie ogłaszają, że nie sprowadzają bezpośrednio rosyjskiego LNG, ale liczby świadczą o tym, że jak najbardziej docierają do Niemiec olbrzymie ilości rosyjskiego LNG. Rosjanie zarabiają na niemieckim imporcie LNG.
Ale tego będzie prawdopodobnie jeszcze więcej. Ale to będzie zataczało bardzo dziwne koło. O co tu chodzi? Chodzi o Arctic 2 LNG. To jest taki terminal rosyjski, który przerabia gaz na gaz skroplony i właściwie jest to objęte sankcjami. Tu nie można wiele zrobić. Ale od sierpnia zeszłego roku Bloomberg, Reuters, wszyscy obserwują to, że statki z LNG odjeżdżają od tego terminalu Arctic 2 i biorą kurs na Chiny. Pięknie, wszystko idzie do Chin. Więc Chiny mają zasoby, aby teraz to rosyjskie LNG, może troszeczkę z inną metką, zobaczymy, jak to będzie w praktyce sprzedawane, bo można na przykład włączyć w te dostawy następnych pośredników. Zobaczymy. Na razie ta umowa jest zawarta między państwowym niemieckim SEFE a Unipec, chińskim Unipec. I to jest ciekawe, możliwe, że ktoś jeszcze do tego dołączy. Może jeszcze w jakimś kraju trzecim, zobaczymy. Unipec ma w regionie szerokie kontakty, wiadomo, jako wielki importer gazu dla Chin. W tym samym momencie, jak wychodzi na jaw, nawet pojawiło się takie zdjęcie, tak? Ten z taką czerwoną jeszcze, o to wizualnie naprawdę z taką czerwoną teczuszką stał ten przedstawiciel Unipeka. Ewidentnie też no, widać było jego chińskie rysy twarzy i tu też przedstawiciel SEFE. No, powiem Wam, głupio to wyszło z teczuszkami stali po podpisie takiego kontraktu. Więc widzimy tu coś w rodzaju osi, bo jednocześnie przecież Trump pisze list do świata, że należy sankcjonować, bezwzględnie sankcjonować Rosję i wtedy będzie można liczyć na przychylność USA. To jest to jedno, ale ta druga strona dotyczy także, to jest też to, co Trump proponuje Europie. Idźcie ze mną razem w politykę ceł w stosunku do towarów i usług z Chin.
Chodźmy razem, bądźmy tym Zachodem, bądźmy tym wielkim zachodnim blokiem. To wtedy poradzimy sobie i z Chinami, i z Rosją, po pierwsze. To ja wtedy was też nie zostawię na lodzie. Pomóżcie mi w tym. To jest jednoznaczne, co on tam proponuje. I w tym samym momencie <laughs> niemiecki koncern państwowy, importer gazu skroplonego pokazuje się z tą teczuszką, to znaczy z umową w tle, namacalnie pokazującą, że nie z Niemcami, że Niemcy nie pójdą z USA. Nie pójdą z USA. I stąd wywodzi się szalony problem, moim zdaniem, dla nas, dla Polski. Oczywiście, że jesteśmy z Niemcami silnie związani gospodarczo obecnie, co nie jest dla nas korzystne także politycznie. To nie jest korzystne, bo mamy coraz mniejsze pole do własnych decyzji. I tu trzeba by było bardzo poważnie pomyśleć nad tym i zastanowić się, czy taka sytuacja, że my staniemy się nagle jakby powiązani przez to, że jesteśmy tak ściśle powiązani z tą niemiecką gospodarką, to co? To my jakby za tymi Niemcami staniemy się zakładnikami ich obłędnych decyzji, bo to jest obłęd. To jest obłęd, aby podpisywać dzisiaj jakieś kontrakty LNG z Chinami, a jednocześnie przywódca zachodniego świata prosi o to, aby tego nie robić dla dobra nas wszystkich. Niezrozumiałe, co chcą Niemcy tym osiągnąć? Czy oni, czy jest to może element pertraktacji z USA? Tak? Może to jest też taka gra, że o, patrzcie, my mamy jeszcze do wyboru Chiny, więc Trump, nie nakładaj na nas ceł, bo inaczej dogadamy się z Chinami. Ale nawet jeśli jest to gra, przecież ona jest dla nas niekorzystna. Ona jest po prostu dla Polski niekorzystna. My potrzebujemy tu tyle USA, ile tylko możliwe. Im więcej, tym lepiej. My nie mamy interesu w tym, aby ani nie współpracować z Rosją. My też nie mamy żadnego interesu, aby ponad głowami USA współpracować z Chinami. Nie. Na tym nie polega nasz interes. I my też nie nadajemy się na gracza oszusta.
A niestety w przeszłości dobrze wiemy, że Niemcy mówili jedno, mówię tu o Nord Stream, o Nord Streamach były gadki o jakimś tam ekonomicznym projekcie, tak? A prawdą było coś innego. Tak samo jak Olaf Scholz chciał niegdyś oszukać USA, obiecając im import LNG, ale jednocześnie umawiając się z ekologami, że będą mieli oni tyle zastrzeżeń do gazoportów, że tego importu nie będzie. Dlaczego dla Niemców jest to takie trudne, aby importować LNG z USA? Nie jest kwestia ceny. <laughs> Nigdy nie była kwestia ceny. To jest kwestia ich potrzeb autonomii. Niemcy i niemieckie społeczeństwo nie zaakceptuje zależności od USA. Oni tego po prostu nie zaakceptują. Nawet będą zdolni do ekonomicznego samobójstwa. To nie odgrywa dla nich większej roli, ponieważ ważniejsze jest tu dla nich to uczucie, że są niezależni od USA, że to oni rządzą, czy jakby przewodzą w Europie i oni stanowią tu o samym sobie. Dla nich taka ewentualność, że będą oni zdani na politykę energetyczną w USA, jest niemożliwa do przyjęcia. I oni są w stanie ponieść wszystkie koszty. Ale my, jako kraj partnerski w Unii Europejskiej, nie będziemy ponosić tych kosztów i nie powinniśmy. A Niemcy będą chciały spróbować nas w te koszty wciągnąć, ale na to nie powinniśmy sobie pozwolić. Dla nas w naszym interesie jest oczywiście zerwanie wszystkich więzi z Rosją. Po co mamy ten skarbiec moskiewski <laughs> jeszcze tam dokładać? Przecież to jest bez sensu. Na koniec Europa zapłaci za tą broń, którą jest potem ostrzeliwana. Przecież to jest zupełny nonsens. Ale Niemcy widzą świat inaczej. Niemcy widzą świat anty-USA. Nawet właśnie niegdyś w sojuszu mi się zdaje, że on pośrednio nadal funkcjonuje, ten sojusz, może tutaj przy osłonie milczenia i w ciszy z Rosją, albo jak niestety musimy teraz doświadczyć, że Niemcy mogą także myśleć o jakimś szerokim partnerstwie globalnym na poziomie właśnie strategicznym. Mowa jest w tej umowie o strategicznym kontrakcie energetycznym z Chinami.
Nie wiem, kto tu jeszcze panuje nad tą sytuacją. Mi się zdaje, że jest to bardzo błędna ścieżka. Bardzo błędna ścieżka, dlatego byłam w szoku, czytając ten notabene szalenie interesujący artykuł w Die Welt. Bardzo Wam polecam, szalenie długi z soboty, arcyciekawy. Ten artykuł prawie że szuka innych elementów współpracy niż kupno gazu pod inną etykietką. Tak, tu jest mowa o tym, że może strony chcą umówić się co do cen. To może być także elementem, ale moim zdaniem komentujący przedstawiciel Unipeka, który mówi tu w tym przypadku właśnie o transakcjach, transakcje to jest kupno-sprzedaż, prawda? Więc raczej tu, co dziennikarze próbują też tłumaczyć, że może chodzi o technologię, może chodzi o budowę gazoportów, może chodzi właśnie o Preisabsprachen, uzgodnienia cen. Ale to nie pasuje do wypowiedzi, które słyszeliśmy z Chin. To zostało także utrwalone na portalu TradeViews, że chodzi o transakcje. To słowo jest użyte przez stronę chińską i no, widzimy to tak, a nie inaczej. Zobaczymy, co to partnerstwo Niemcom da i czemu ono ma właściwie służyć. Jeśli jest to prowokacja, może, ale to jakaś ostatnia nadzieja, <laughs> tak, że na podstawie tej prowokacji osiągną oni od Trumpa lepsze warunki w tej całej dyskusji na temat ceł. Zobaczymy. Oby to było zaledwie to. Dobrze. W taką grę globalną wkroczyły Niemcy. W zeszłym tygodniu była mowa o Friedrichu Samozwańczym Wielkim, który przemawiał o nowym porządku świata. Tak? Spina wam się to wszystko? I Friedrich Samozwańczy Wielki wygrywa. Moim zdaniem w mediach może usłyszycie jakieś takie inne <laughs> interpretacje. Okej. Wysłuchajcie, przemyślcie, co uważacie za słuszne. Ja Wam przedstawiam moją interpretację, moją analizę wyników wyborów samorządowych w Nadrenii Północnej Westfalii. 14 milionów wyborców ruszyło do urn wczoraj.
AfD silna na wschodzie, tradycyjnie słabsza na zachodzie. Osiągnęła w skali wyborów ogólnokrajowych w lutym przecież wynik około 20, tam było coś po przecinku, nie? 20,8 chyba. Po przecinku, ale przegrała. Teraz przegrała z hukiem w Zagłębiu Ruhry. Tak, są niektóre punkty, gdzie udało im się doczłapać do ponad 20 punktów procentowych. Okej, w niektórych samorządach to nie jest zadowalające. To znaczy, że oni właściwie przegrali, patrząc na okoliczności, patrząc na załamanie gospodarcze, które w szczególny sposób jest przecież widoczne właśnie w Zagłębiu Ruhry. Tam często mówi się o tym mieście Gelsenkirchen. To jest najwyższe bezrobocie, najwyższe takie załamanie, taka bieda, taka rozpacz na całym zachodzie kraju. To Zagłębie Ruhry ma od dekad swoje problemy. Ja byłam w pierwszej połowie lat 2000 przez pewien czas w tym regionie i to już było w porównaniu z północnymi Niemcami, w porównaniu z południowymi Niemcami naprawdę trudna sytuacja. Oni od dekad przechodzą przecież przez konsekwencje i no, ten trudny etap transformacji. Oni nadal żegnają się z przemysłem, teraz coraz szybciej. Wcześniej przecież żegnali się z węglem, ale ten węgiel nie może się pożegnać z nimi. Mam tu na myśli tą przestrzeń taką społeczną, mentalną. Tam w miejsce przemysłu, w miejsce właśnie wydobycia węgla nie weszło naprawdę coś porządnego. Nie, to są miejsca upadku. Społecznie nie tylko rozpacz, rozłamanie, ale także zmasowana migracja zmienia szczególnie te miasta. Szczególnie te miasta, które i tak, i tak mają te swoje kłopoty. I słuchajcie, w Gelsenkirchen <laughs> szefową AfD jest młoda kobieta, która urodziła się w Albanii. W wielu miejscach tego regionu <laughs> trudno jest o zobaczenie buźki takiej bardziej rdzennej niemieckiej. Tak. I w tym to otoczeniu, trzeba jednak powiedzieć, mateczniku socjaldemokracji niemieckiej, bo przecież Essen, tak, matecznik socjaldemokracji, następnie w ostatnich latach Super osadziła się tam Chadecja, mając tego Wüsta tam. No, on tak bardzo, bardzo dobrze się tam prezentuje. Był przecież w grze, mówiło się o nim nawet jako o przyszłym kandydacie na kanclerza. No, proszę Państwa, musimy śledzić tego młodego mężczyznę, bo tu może taka właśnie interesująca postać nam się tu wyjawia, ale no jak to jest możliwe, że przy takich sprzyjających warunkach by się wydawało, AfD nie udało się wygrać nigdzie właściwie. Właściwie nigdzie. Nawet tam, gdzie sytuacja jest szczególnie trudna, nawet tam, gdzie by się wydawało, że przecież można by było właśnie na pewnym proteście mieszkańców zdobyć głosy. Nie, nigdzie się nie udało. I ogólnie rzecz biorąc, mówi się o 16%. Oczywiście, że są pojedyncze miasta, tereny, powiaty, gdzie zaszli wysoko, czasem nawet prowadzą w tych radach gminnych czy powiatowych, nawet czasem radach miasta. Ale to jest za mało na jakiś przełom. To znaczy, że rząd, tak jak teraz działa z Merzem jako kanclerzem i SPD jako ten mały partner w dużej koalicji, to znaczy, że im udaje się mimo kryzysu zaskarbić poparcie społeczeństwa. A to się udaje dlatego, bo bardzo skutecznie zadziałali, widząc swój miękki punkt w zakresie migracji. I świetnie to się udało z punktu widzenia, z perspektywy Niemiec, że pokazali swojemu społeczeństwu, patrzcie, jak mamy problem migracyjny, to zapłacą za to sąsiedzi. Tak, tak, tymi Zurückweisungami. Jak się to wszystko <laughs> sumuje, to już spokojnie 60, nawet 70 tysięcy tych Zurückweisungen, to znaczy zatrzymań w celu wydalenia. To wszystko jest koszty zmian, tak? Koszty zachowania niemieckiego interesu są przekładane na słabych sąsiadów, którzy sobie na to pozwalają. Silne, ostre decyzje Niemiec, tak jak ma to miejsce w przypadku migracji.
Wydalanie do krajów sąsiednich na wielką skalę, która była dotychczas nie do pomyślenia, zamknięcie granic było także odpowiedzią na przestępczość. Oczywiście, że jak kontroluję swoje granice, mogę inaczej zwalczać przestępczość. Oczywiście, bo przywracam kontrolę. Jest bardzo ostre. W ogóle niemiecka policja się tak samo inaczej zachowuje. Na niemieckich dworcach co 5 minut. Tak ostatnio będąc na Berlin Ostbahnhof, tylu, tylu policjantów jeszcze nie widziałam. Policjanci, którzy jeżdżą pociągami na przykład, kontrolując teren. 12-14 policjantów na małym dworcu w Stralsundzie. Tak, to wygląda całkiem inaczej i to ma Niemcom przywrócić, i ewidentnie tak się dzieje, przywrócić poczucie bezpieczeństwa, kontrolę nad państwem. I to Friedrich Merz jednak skutecznie prowadzi. Jednocześnie wysyła sygnały swojemu społeczeństwu, że to społeczeństwo jest bardzo silne, nie tylko wewnętrznie, państwo jest silne, tylko państwo jest silne zewnętrznie. Że może na przykład właśnie w Unii Europejskiej rozkazać Mercosur, że może przeprowadzić swój interes wbrew innym. Niemców to widocznie cieszy, to ich potwierdza w tym, że ich rząd jest właśnie, jakby można powiedzieć, w ich interesie, jest dla nich obecny, robi dobrze, jest skuteczny, jest skuteczny i jest silny. Bo to jest to, co dla Niemców jest najważniejsze, być silnym. I ta przemoc, ta siła pokazuje się w tym, wyjawia się w tym, że się może swój interes, swoją potrzebę nałożyć drugim, wbrew ich interesom. To jest niestety takie pojęcie władzy. Zawsze niekorzystne i kończyło się tragicznie dla Europy, dla świata. O sąsiadach nie mówmy. Ale to są inne pojęcia, inne oddziaływania. Tutaj inne elementy odgrywają rolę. W tym momencie, gdzie Niemcy tracą pracę, gdy tracą przemysł, <laughs> oni upewnili się w tym, że ich kanclerz jest silny.
Że podejmuje silne decyzje i oni się temu podporządkowują. Widać to też było w wynikach tych wyborów i się na to zgadzają, ponieważ są przekonani o tym, że właśnie ta siła, ta forma władzy politycznej wyprowadzi ich z kryzysu. Takie jest ich przekonanie i w tym przekonaniu są skorzy bardzo wiele poświęcić.